O, cześć Szymek.
Cześć Szymon.
O czym pogadamy?
Porozmawiajmy o sadzie.
Można spróbować przy takiej.
No ja bym jeszcze próbował, no bo to jeszcze wiesz, masz jeszcze jakiś tam plon ogólnie, tak.
W walce ze zgorzelami najważniejsza jest systematyczność, czyli systematyczne wycinanie, czyszczenie, smarowanie i zabezpieczanie rany.
Tak, co roku doglądanie sadu po zbiorach, najlepiej jak już liście opadną, czy na wiosnę, tak, się z reguły to robi, kiedy widzimy, nie mamy takiej dużej masy liściowej, kiedy możemy te rany zobaczyć. No i co? I walczymy, tak? Wycinamy chorą tkankę do, można powiedzieć, do żywego, tak? Do tkanki, która jest jeszcze w pełni zdrowa. Drzewo, próbując się ratować, żeby odpowiednią ilość soków, wody przekazać na górne partie drzewa, naprodukowuje tutaj, zalewa chorą, jakby zalewa tą chorą strefę drzewa. Tutaj mamy dużą, grubszą jakby część kory. No i tu próbuje właśnie drzewo przekazywać odpowiednią ilość soków. No gdyby to zostało oczyszczone, tutaj mamy jeszcze bodajże no, 3 cm zdrowego. Jeżeli to by było wyczyszczone i zasmarowane właśnie Vaporgardem z miedzianem, mielibyśmy nadzieję, że tutaj moglibyśmy odratować to drzewo. Gdzie już nie jesteśmy w stanie wiele pomóc temu drzewu. Warstwa przewodząca została przerwana przez zgorzel kory. No i co? Drzewo dostało sygnał, że to już jest koniec, tak? <laughs> No i jabłka od razu szybciej będą dochodzić teraz, już nie będą rosły. Właśnie teraz dostało drzewo sygnał, że musi wydać jak najszybciej potomstwo, czyli co? Nasze nasiona, które są w jabłkach.
W jabłkach.
Niżej mamy wszystko w porządku. Drzewo rośnie normalnie, plonie, więc tutaj się wszystko dobrze dzieje.
Normalnie.
Widać, że tutaj już drzewo puściło sobie piękny przyrost, który już szykuje go na przewodnika. Jeżeli tutaj pracownicy nie wytną go razem z cięciem letnim, to będzie tutaj dobry potencjał, żeby tutaj z niego coś wyprowadzić na przyszłe lata, jeżeli sad nie będzie wymieniany. Zgorzel, jeżeli nie jest czyszczona i nie jest zabezpieczana z każdym rokiem, nam się bardzo rozpowszechnia na drzewie, przechodzi we wszystkie strony razem z sokami, zarażając kolejne partie drzewa. Temu drzewu nie wróżę dużej przyszłości, wystarczy, że zgorzel obejdzie dookoła przewodnika gałąź i już mamy po wszystkim, tak. To powinno być wyczyszczone i zabezpieczone, dzięki temu byśmy uchowali może to drzewo przez kolejne lata. Nowo zasadzone drzewko jabłoni od razu na początku swojego życia spotkało się właśnie z chorobą kory i drewna. Tutaj mamy zgorzel, przykład, kiedy już możemy powiedzieć, że tutaj już warstwa przewodzenia jest odcięta. Mamy tutaj stworzoną obrączkę. Drzewko oczywiście ratuje się, puszczając od podkładki przyrosty, które nie są jakby pożądane teraz, no i puszcza tutaj, tak?
Tak, jedynym ratunkiem dla tego drzewa aktualnie jest przycięcie po którymś z tych odrostów, który tutaj nam odrósł, no i pomalowanie Vaporgardem wraz z miedzianem. Dzięki temu stworzymy naturalną powłokę oraz zabezpieczenie, dzięki czemu, miejmy nadzieję, nie będzie się rozprzestrzeniać dalej zgorzel kory.